Kiedy pękają tamy w sercu i bezdomność wylewa się z krwiobiegu, czujesz i wreszcie żyjesz, już nie wiedząc jednak, że tych, których opuścił Bóg, ktoś zatrzyma przed skokiem w przepaść. Może tu chodzi o dzieci, może o wnuki, które tak często mylimy, my starsi ludzie, z kwiatami i pluszowymi misiami. Pięknej dziewczyny bujny czarny włos, widzę, opięty jest białym krzyżem. Od kiedy cię kochałem, nigdy tak nie bluźniłaś jak dziś. Już nie próbuję betonować tam w sercu, chociaż wiem, że młodość bluźni często w niewinności i nieświadomości. To jednak lawina ostatecznych zdarzeń przygniecie ich do wilgotnej ziemi, z której jedynie On może cię wydobyć. Od kiedy cię kocham, miłości moja, pękają tamy w sercu, zalewasz się łzami i krwią w tak głębokiej ranie, jak płonące słońce, cel bezdomnych i opuszczonych. Spoglądnij na horyzont, tam słoneczny dzień wysuszy ostatnią kroplę twoich błędów i słabości.